Witam Was w nowym, ale właściwie starym cyklu. Cykl miał w zeszłym roku nazwę dziesięć lat polskiego craftu, no bo wtedy właśnie przypadało, przypadała ta pierwsza dekada polskiego piwowarstwa rzemieślniczego. Ale jakoś tak się złożyło, że zrealizowałem tylko i wyłącznie jeden materiał, czyli materiał y, prezentujący oryginalne piwo y, Pinty i irlandzkiego O'Hara's Brewing Company, czyli Lublin to Dublin z dwa tysiące czternastego roku. No i na tym piwie się skończyło i nie nagrałem <laughs> potem już żadnych odcinków w tym cyklu, więc teraz reanimuję dziesięć lat polskiego craftu pod zmienioną nazwą jedenaście lat polskiego craftu, no bo właśnie tyle minęło. No i słuchajcie, nie wiem, czy do Was dotarła ta wiadomość, że te moje wahania z autopodsumowania roku jednak znalazły potwierdzenie i zrezygnowałem z cyklu Debiut Miesiąca, czyli nie będę na bieżąco po ośmiu latach sprawdzał nowości w trybie kompulsywnym, w trybie może trochę stresującym, trochę wyczerpującym, trochę właśnie wywierającym na mnie presję i dzięki temu właśnie mam czas, żeby wrócić do klasyków, do staroci, do piw, które kiedyś naprawdę robiły wrażenie, a czy teraz robią wrażenie? O tym się przekonamy. Ale myślę, że właśnie e, też tutaj jest to dobra okazja, żeby przypomnieć e, jednych e, z ważniejszych aktorów polskiej piwnej rewolucji. Zacząłem od Pinty, a teraz e, reanimuję cykl piwami browaru Golem. Browar Golem, e, dobrze znany w środowisku, ekipa trzech kumpli, <laughs> nomen omen, nie trzech kumpli z Tarnowa, czy też obecnie z Żywca, trzech kumpli z Poznania, Artur Karpiński, Michał Kamiński, Sebastian Łęszczak. Także ekipa bez zmian, cały czas w komplecie w dwa tysiące dwudziestym drugim. I oni ym, zaczęli od ym, piwa Dybuk, końcówka dwa tysiące piętnastego roku, o ile dobrze kojarzę. Dybuk Żytni Porter. Żytni Porter, górna fermentacja. To było coś naprawdę ciekawego. Natomiast y, potem w listopadzie dwa tysiące szesnastego roku, oczywiście na macierzystej imprezie w Poznaniu, czyli Poznańskie Targi Piwne, pojawił się imperialny stout o nazwie Lilith.
I to naprawdę był Imperial dwadzieścia cztery B L G, dziewięć alko. Wtedy w dwa tysiące szesnastym roku to robiło wrażenie. Teraz oczywiście, e, te parametry nie są niczym wyjątkowym, ale jak ja patrzę tutaj na zasyp, to jest, słuchajcie, żyto palone, pszenica palona, jęczmień palony. Y, większość słodów jest palona, po prostu rzecz, która już obecnie, y, coraz rzadziej spotykana, gdzie są palone imperialne stouty. Do tego tutaj, y, analizując tą etykietę, zobaczyłem sobie, że data przydatności, słuchajcie, to jest, y, trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego rok, więc naprawdę półtora roku niecałe minęło od przeterminowania tego piwa. Obejrzyjcie sobie etykietę. No w ogóle prezencja tego piwa, prawda? Monochromatyczna etykieta, yy, jakże inna od obecnie krzykliwych, kolorowych, yy, wręcz oczojebnych, yy, etykiet. Tutaj mamy monochrom, no i ten bączek, tak? Klasyk, piwo, bączek, aż naprawdę serce mi się kraje, że muszę to otwierać, ale mam, e, jeden, jedyny egzemplarz i robię to dla was, <laughs> żeby ten cykl reanimować. E, więc co? E, widzicie, tutaj za to jest kolorowo, na stole jest kolorowo, mam podkładki, wafle browaru Golem, mam szkiełko, więc o ile, e, rzeczywiście, e, stylistyka etykiet, jeżeli chodzi o imperialne stouty czarno-biała, to już, e, pod względem gadżetów kolorowo. Dobra, słuchajcie, otwieramy, otwieramy, posłuchajmy ten syk. Czy jakiś gushing? Hmm, chyba nie. Delikatny syczek, delikatny, tak jest. Kapsel czarny. Nic się z piwem nie dzieje. Nie wylatuje. No podejrzewam, że może być nawet, y, z gazem odwrotnie, tak? Czyli bardzo, bardzo nisko nasycone. No, ta chwila, kiedy Lilith, grudzień dwa tysiące sze-, yy, nie, listopad dwa tysiące szesnasty rok, leci do szkła. Tak, tak, na pianę to tutaj nie ma co liczyć, chociaż troszeczkę się utworzyła. Bardzo ładna. No, utworzyła się, super. Cienka warstwa drobnej piany brązowej. Podejrzewam, że niezbyt, y, długo ona będzie tutaj na powierzchni. I już szybko wąchamy. No kurczę, słuchajcie, rewelacja. Nie ma żadnych oznak zepsucia czy utlenienie. Totalna czekolada, bardzo fajne palone słody. Nie ma absolutnie mowy, że to piwo się zestarzało. Brawo, brawo, brawo. Warzone w kamionce. Chyba już tego browaru, y, w kamionce nie ma.
No rewelacyjnie pachnie, no słuchajcie, no zero, zero oznak utlenienia, zepsucia. No ta czekolada, może nawet ta czekolada weszła troszkę w czekoladę mleczną. Ten duch laktozy dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi rok jest cały czas obecny. Więc troszeczkę, a właśnie, może to jest takie delikatne utlenienie, takie troszkę, bo to wiecie, to jest cały czas, z każdym niuchem, ym, to powietrze tutaj krąży, wymienia się, takie akcenty sherry. To rzeczywiście jest oznaka lekkiego utlenienia. No fajnie, fajnie, naprawdę du- dużo się dzieje i tutaj żadnego sosu sojowego w aromacie nie ma. Zdrówkie go-, zdrówko golemów. Już język mi się plącze, mimo że jeszcze nie wziąłem łyka, ale dziewięć procent jest... Ach, tak, każe zachować respekt. No właśnie, jeszcze miałem pokazać, jak ono się na ściankach zachowuje, bo ja to od razu czuję, jako ono jest aksamitne i gładkie, jeżeli chodzi o teksturę. Jakoś, kurczę, nie chce mi się tutaj mieszać ładnie. No tak, widzicie, troszkę na ściankach się osadza, natomiast paloność jest niespotykana. No po prostu to piwo jest ewidentnie palone. Aż gorzkie od tej paloności. Naprawdę te słody palone na języku tak pozostają. Jestem pod mega wrażeniem tak wyjątkowej paloności, która przez tyle lat nie, nie osłabła. Wow! No i naprawdę y, ktoś mógłby powiedzieć, a docent, odgrzebujesz te jakieś eksponaty muzealne. To <laughs> właśnie a propos do Muzeum Polskiego Craftu takie rzeczy powinny trafiać. Jakieś dawne piwa utlenione, sos sojowy. No okazuje się, że nie. Jak najbardziej świetne piwo, ym, przynoszące wiele satysfakcji. Y, naprawdę, ja się jaram tym piwem. Y, jak się nie jaram y, właśnie tymi nowościami. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi, Who Cares About Another Hazy I P A, czy tam jakieś kolejne piwo, które nie niesie aż tylu ciekawych wrażeń jak ten klasyk, który naprawdę jest w fantastycznej, wyśmienitej formie. Takich piw już chyba nie ma, chyba że e, ekipa Golema powróci. Powrócili z Dybukiem, powrócili z Gehenną. To co? Może Lilith? O to chodzi. Palone, goryczkowe, ale nie od chmielu, ale od paloności, alkohol nie, niewykrywalny, gładziutka tekstura, wysycenie bardzo niskie. Wcale nie będzie tak łatwo wypijalne przez, to, przez tą swoją agresywną, naprawdę wyrazistą paloność. A na drugą nogę czeka Lilith wersja Bourbon Barrel Aged, ale to za moment.
No okej, gotowi na wersję Bourbon Barrel Aged? <laughs> Zobaczcie szkiełko. Również z zielonym nadrukiem, ale to jest ciekawe. Eliptyczna struktura szkiełka, więc ciekawe, jak będzie <laughs> smakować właśnie z takiego egzemplarza. Unikat, biały kruk. Natomiast jeżeli chodzi o Lilith Imperial Stout Bourbon Barrel Aged, również dwadzieścia cztery balinga, ale dziesięć procent alkoholu. I co ciekawe, no jeszcze wtedy nie było tego przepisu prawnego, że piwa powyżej dziesięciu alko nie muszą mieć podawanej daty przydatności, dlatego ono jest z datą, ale co ciekawe, krótszą niż Lilith podstawka, ponieważ jest do stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku, <laughs> a przypominam, Lilith miała do trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego, więc mocne, mocne skrócenie terminu. No ale wiadomo, z beczką nigdy nie wiadomo i za chwilę się przekonamy, czy jakieś tam e, dziwne drobnoustroje, jakieś dzikusy się dostały w międzyczasie z tej beczki do tego piwa. Piwo miało premierę w styczniu dwa tysiące siedemnastego roku i zdobyło debiut miesiąca. Tak, bardzo dobre podsumowanie. Z debiutem skończyłem, ale mam piwo, które w dwa tysiące siedemnastym roku taki debiut zdobyło. No i nie można nie wspomnieć, że również browar roku Golem uzyskał w roku dwa tysiące siedemnastym na polskie minibrowary kropka p l, więc jest jednym z ośmiu, czy też dziewięciu laro-, la-, laureatów tego tytułu. Właściwie ośmiu, bo piwne podziemie było dwa razy. Dobra, otwieramy. Również tutaj jakiegoś syku specjalnego nie było i lejemy. Lilith Bourbon Barrel Aged. Tak, jakie to ono jest gęste, widać, widać naprawdę po, po tym, jak ono się leje. No bardzo identycznie, jeżeli chodzi o wersję beczkową. Utworzyła się ta piana drobniutka, cieniutka, brązowa. Jeszcze zobaczcie na ściankach, jak się układa. Bardzo podobnie. Lekko oblepia szkło. Jest zdecydowanie aromat z beczki, bourbon. Wanilia lekka, lekkie drewienko. No, nic się złego w aromacie nie dzieje, więc naprawdę stabilność bakteriologiczna na plus. Bardzo ładnie.
No wiadomo, ja fascynatem y, aromatów bourbonowych nie jestem, więc tutaj podstawka dla mnie pięknie, pięknie naprawdę, mimo tego delikatnego utlenienia, ale to jest w same pozytywy leci to utlenienie. W te ciemne, miękkie owoce właśnie, śliweczka, trochę wiśni. Tutaj jest bardziej czysto, jednak bourbon bardziej zakonserwował aromat tego piwa, a jak w smaku? Zdrówko. A! I w międzyczasie, bo y, Risik tak fajnie tutaj przyspiesza y, <laughs> wymianę w neuronach. Nie będzie się cykl nazywał jedenaście lat polskiego kraftu, tylko Muzeum Polskiego Craftu, bo <laughs> za tym od wielu lat optuję, jakoś to muzeum nie może powstać, więc dam asumpt, y, po prostu cykl się będzie tak nazywał z tymi starymi y, właśnie piwami wyciąganymi z odmętów lodówki czy innej piwnicy. Także za Muzeum Polskiego Craftu, za nowy, sta-, za nowo stary cykl. Kurwa. <laughs> Nie no, słuchajcie, to jest rewelacja, no. Piwo ma cztery lata, siedemnasty, tak? No, nie no, mamy dwudziesty drugi, no pięć lat, tak? No to jest rewelacyjne, jest fantastyczne. Kurczę, nalewane, napełniane w, w tej kamionce, gontyniec cały, pewnie jakaś e, stara aparatura do nalewania mogła utleniać, ale no piwo jest fantastycznie zachowane. Rewelacja. Znowu ta wyraźna taka paloność, jakby po prostu się gryzło słód palony i trochę te resztki tych łusek ze słodu y, zostawało y, między zębami. Naprawdę paloność jest fest. Więc tutaj ta czekoladowa, gorzka, palona baza jest bez zmian. A do tego dochodzi właśnie ten bourbonowy aromat. Świetne piwo, świetne piwo. Nie dziwię się, że dostało w styczniu dwa tysiące siedemnastego roku debiut. Nie ma już takich fajnych, gorzkich, palonych rzeczy. Naprawdę. Z, <laughs> z wielką frajdą, słuchajcie, wypiłem te piwa. Myślałem, że będzie zdecydowanie gorzej. Więc no, daje to nadzieję, że cykl Muzeum Polskiego Craftu nie okaże się y, y, po prostu y, <laughs> kręceniem beki i śmieszkowaniem y, z piw, które walą sosem sojowym, ale naprawdę może się okazać wielkim, wielkim zaskoczeniem, jak na tych liniach rozlewniczych w tamtych czasach udawało się robić piwa, które wytrzymują tyle lat. Naprawdę szacun. Dawajcie znać, <laughs> jak wam się podoba nowy cykl.
Na razie do debiutu miesiąca nie ma mowy, żebym wrócił, ale planuję podsumowania kwartalne, gdzie po prostu no, raz na te trzy miesiące wrzucę informacje, oczywiście tak jak przy debiucie miesiąca, o nowych browarach, o nowych kontraktach, o podsumowaniu tego, co tam się udało ciekawego napisać, a bardziej nakręcić na polskie minibrowary kropka p l. No i godne uwagi piwa, już nie jako debiut miesiąca, ale po prostu te piwa, na które warto zwrócić uwagę w waszych decyzjach zakupowych. Ale myślę, że wielką frajdą będzie to Muzeum Polskiego Craftu, więc dawajcie znać, piszcie. Yy, no, zdróweczko, na razie.